I zapraszamy na drugą sekwencję ruchową kata Saiha. Na początek jeszcze tylko drobny szczegół co do pierwszej, pierwszej naszej interpretacji. W niektórych, w niektórych stylach karate, jeśli pamięć mnie nie myli, widziałem to w wykonaniu kata w Shotokanie. Po przejściu, kopnięciu, hop, pęc, przy tym ruchu występuje pochylenie głowy w przód. Kto śledzi nas od początku, pewnie już się spodziewa, e, o co w tym chodzi. Mój ulubiony ruch e, wszechstylowy, uniwersalny i koronny argument w każdej dyskusji. Zaraz zobaczycie jaki. Więc jesteśmy. Raz, przechodzę do boku, robię sobie miejsce, kopię. Dwa, trzy, cztery, bronię się przed chwytem, łapię ręce, pochylam się do przodu i wykonuję strzał z bańki. Tak? E, to taki drobny szczegół do, do poprzedniej, do poprzedniej interpretacji. Dzisiaj, dzisiaj kolejna, bardziej, bardziej zapaśnicza. Zaczynamy oczywiście tak samo, tak jak prezentuje nam to kata. Po pierwszym jest hop. Przechodzę teraz do boku. Partner dąży do zwarcia. Troszeczkę bardziej niż wcześniej interpretacji, więc przechodzę, mamy ten ruch, zobaczcie, hop. Wchodzimy. Clinch zapaśniczy, tak właśnie, takie rzeczy też mamy w karate. Mieliśmy, mieliśmy, przypominamy je na nowo. Przejście, przejście do środka jest w jakim celu? Oczywiście w samych zapasach nie będę łączył nóg, bo zaraz mnie przewróci. O właśnie tak, na Amerykańca może na przykład. Więc yy, w samych zapasach nie, ale jeśli mamy dostępne uderzenia i kopnięcia, przejście, zobaczcie, robię sobie miejsce. Jeśli ja chcę go kopnąć, już zdradzamy, gdzie będziemy go kopać. Pod ogon, jak mawia mój dziadek, szpica pod ogon, mu chcę zasunąć. To jeśli ja go będę chciał kopnąć stąd, to albo trafię w jego nogę, tą, albo z drugiej strony w tamtą. To też może się okazać skuteczne, ale my chcemy, żeby było maksymalnie skuteczne. Więc schodzę nogą w bęc, bezpośredni strzał w torbę. Yy, partner nachyla się na mnie, będzie dążył do klinczu, szukał oparcia. To będzie jego naturalna reakcja, tak? Yy, więc ja odchodzę do tyłu. Mój ruch z poprzedniej sekwencji. Bęc, odpycham go. Ostatnia deska ratunku. Yy, I to naprawdę działa w ten sposób. Na turniejach U F C w te, czy w dowolnej innej organizacji M M A to widać, jak ktoś dostaje strzała, to bardzo często próbuje jeszcze wejść w nogi, tak? Wchodzi w nogi, spycham jego głowę i uderzam w potylicę, tak? W kark. To jest ruch w ręce, tak? Teraz e, cała ta druga sekwencja ruchowa w całości. Tak, a masło się maśli. Dobrze. Ja teraz zaprezentujemy całą drugą sekwencję e, ruchową. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Oj. Eee, oj, żyję.
Żyje.
Troszeczkę przyciągłem eee, to trafienie. To było to. Kolejna interpretacja drugiej sekwencji ruchowej. Mm, wymyślajcie własne. Własne. Jest tego cała masa. Ogranicza was tylko wasza wyobraźnia. Także wyobrażajcie sobie, rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.